Pierwszy raz mam okazję widzieć nowe pluszaki z nowego gangu i powiem wam, że sobie wyobrażałam, że te maskotki to wyglądają jak budynki Biedronki. Będą większe, że będą tak większe, że może to będą jakieś takie fajne poduszki, na których się będzie można kłaść albo się położyć. A te budyneczki Biedronki nie takie duże są. Te budyneczki Biedronki nie są takie duże, ale wyglądają ciekawie. Tu jest taki żółty budynek Biedronki, co się nazywa? Nie, nie ma. Sklep Biedronka się nazywa. A myślałam, że będzie mieć jakoś fajnie na imię. A. Tu mają inny sklep Biedronki. A i tu jest jeszcze kolejny sklep Biedronki. A. <laughs> I powiem wam, że te maskotki tych sklepów Biedronki nie są takie duże. Wyglądają jak takie większe piórniki. Myślałam, że to będą jakieś takie poduszki, takie wielkie, że się będzie można na nich fajnie wylegiwać, ale i tak fajnie wyglądają.
Przepraszamy.
Proszę bardzo. A, tutaj jeszcze mają. <laughs> Tutaj jeszcze mają samochód Biedronki, ciężarówkę, co przywozi zakupy do Biedronki.
Co tu jeszcze mają fajnego? A, tu mają tosta tatka. <laughs> Jaki ma zabójczy uśmiech. Szeroki. To jest Tadek. Kogo tu jeszcze mają? Arbuz Artek. Artek. To chociaż mogliby go nazwać Arek. To by było fajnie. A nazwali go Artek. Tu mają sushi Sara. <laughs> Sushi. A takie. A takie. Takie sushi. A burgera Bogdana mają. Bogdana. Fajny Bogdan. Burgera Bogdana. Cena za maskotkę 49,99. A masło mają. A masło się nazywa Maciej. Maciej. Masło Maciej. Masło Maciej. Ogórki mają. Jaki słoik ogórków. Zabójczy. A ogórki. <laughs> Jakie fajne miny mają te ogórki w słoiku. A słoik się nazywa Oskarki. Takie fajne, małe Oskarki. Mają tu jeszcze sylwka jako skanera. Skaner sylwek. Skaner sylwek. Taki ciekawy. O, pizzę mają. Fajnie wyglądającą. A, pizza. Pizza Pola.
Pizza Pola. Kogo tu jeszcze mają? To jest. To wygląda jak lodówka z mlekiem. Tak, to jest lodówka Lucyna. Mają małą lodówkę. A, z mlekiem. <laughs> Ja cię kręcę. <clears throat> Kasę samoobsługową mają. A, paragon mają. A paragon się nazywa Piotrek. <laughs> Paragon Piotrek. No ja cię kręcę. Jaki Piotrek? <laughs> I tu pisze na nim, niech żyją niskie ceny. Aj, coś mi się tu... A tu lepiej widać. <laughs> Paragon Piotrek, normalnie coś. Paragon Piotrek, coś pięknego. I co mi się tu podoba? Mają koszyk. Koszyk zakupowy. O taki elegancki. Taki elegancki koszyk zakupowy. I koszyk się nazywa Karol. Koszyk się nazywa Karol. Dobrze, czy ja tu o czymś zapomniałam? Rybki w sosie mają. A tu wezmę jakieś lepsze rybki. Rybki w sosie. A, rybka w sosie. Rybka w sosie, rybka w puszce, renia. Renie. No.
No, więc już chyba tu wszystkie postacie z gangu pokazałam. To nawet jeszcze mają nową książkę. A, gang Biedroniaków. Pobawmy się w sklep. A, ja już widzę, kogo ja tu jeszcze nie znalazłam. Trzeba znaleźć jajeczka. Gdzieś tu może są jajeczka. Jajeczka. Czy to są jajeczka? Jajeczka. Nie, jakoś chyba... O! A dowiedziałam się, że ciężarówka nazywa się Czesia. Jaka ciężarówka? Czesia. Czesia, Czesia. Nie, to chyba... Nie, to chyba nie znajdę tych jajeczek jako ostatniego pluszaka. Ale chyba nie znajdę. Ale gdzieś to były jeszcze. Ale jeszcze w tym gangu są jajeczka. Pluszowa maskotka. Tylko że ja ich tu nie znajdę. O. Ale patrzcie na to, jaki ten koszyk jest fajny, że można tu pakować do niego zakupy. No, koszyk jest super. A w ogóle tu jeszcze miał być jakiś portfel. Portfel. Znalazłam. Jest portfel. Piękny. A portfel się nazywa? Portfel Paweł. Portfel Paweł. No jaki super. A zobaczymy, czy się go odpina. Jak wygląda? Super.
Nie no, dla mnie portfel bomba. Portfel jest naprawdę bomba. Aż nie będę się tu... Aż bym brała ten portfel. Portfele są super. No. Dobra. Jakby o mnie chodzi, to ja bym brałabym portfele jako pluszaki. Brałabym koszyk jako pluszaki. Brałabym koszyk. Brałabym pizzę.
Były takie bidony.
Pizzę. Koszyk, portfel, pizzę. Co ja bym jeszcze brała? O, kasę samoobsługową. Kasę samoobsługową bym brała. I paragon bym brała. O. Z tego nowego gangu. Ale te portfele są naprawdę bombowe. Te portfele są naprawdę bombowe. I tu można by jakieś trochę pieniądze zmieścić. Więc jak dla mnie naprawdę portfel bombowy. No, można tu zmieścić trochę pieniędzy. No. No. Więc jakby co, ja tu chyba dzisiaj wyjdę z dwoma portfelami. <laughs> A wyjdę. Czuję, że wyjdę z dwoma portfelami. Bo naprawdę portfele są super. I myślę, że mogłyby się przydać fajnie. No. No, więc tak się prezentuje nowy gang. Niestety nie znalazłam pluszowych opakowań jajek, ale inne pluszaki widzieliśmy. A ja stąd wyjdę z dwoma portfelami. Będzie cudnie. Oj tak, będzie cudnie.